Eloszka, Loszka, tutaj bobix, zapraszam Cię na Poznań Game Arena, która odbędzie się już w ten weekend od dwudziestego pierwszego do dwudziestego trzeciego w Poznaniu. Wbijaj, zbić piąteczkę, zrobić jakieś tam zdjęcie, podpisik czy coś, połazić, poogarniać tutaj tematy, gierki, zobaczyć jakieś nowe stoiska i tak dalej. Eee, w tamtym roku mnie nie było, ale w tym roku e, na pewno będę, tylko nie będzie mnie w piątek, bo w piątek jest tam jakiś V I P Day, dzień dla profesjonalistów, a, a ja nie jestem profesjonalistą, e, więc, więc mnie tam nie będzie. <laughs> Nie no, no nie będzie mnie tam po prostu, no nie będzie mnie w piątek, będę w, ale to będę w sobotę i w niedzielę, więc em, będę gdzieś się tam kręcił. Tak samo w sobotę bodajże jest Stars for Fans, na którym też oczywiście będę, e, więc będę i na P G A, i na Stars for Fans, bo to jest wszystko na tej samej hali, na tym samym terenie właśnie, e, tam na targach poznańskich, tak to się nazywa? Jakoś tak to się tam nazywa, zaraz koło dworca, no, w internetach piszę, wszystko jest już w opisie, e, więc takie krótkie info, że będę, e, bo pisaliście mi, pytaliście się na live'ach jak były, e, czy zbijamy piątkę na P G A, czy będę na P G A, więc e, tak dla pewności nagram tutaj film, bo nie każdy śledzi social media, e, Facebooki, Instagramy, te Snapchaty, e, naszą klasę i, i te inne takie Twittery. E, nikt nie, nikt tego nie śledzi. E, Znaczy no dużo osób z was nie śledzi, nikt nie śledzi, no, e, więc e, dużo osób z was może nie wiedzieć. Bo wszyscy będą w szoku, że kurde, bobix, byłeś i nie dałeś znać nigdzie, ale jesteś, wej, w ogóle nie szanujesz widzów. <laughs> Więc nagrywam taki, nagrywam taki oto filmaj i, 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 i tyle. Myślę, że się zobaczymy oczywiście. Jeżeli widzisz to, podchodź, podbijaj, nieważne czy tam będziemy chodzić w dziesięciu, w trzydziestu czy coś, czy będę sobie szedł sam, podbijaj. E, nikt, nikt, nikt nikogo nie gryzie, po to są właśnie takie e, spotkania, takie właśnie P G jakieś jemy czy coś, żeby właśnie się spotkać z widzami, fanami, e, zbić piąteczkę, pogadać, jakieś tam zdjęcie sobie czasnąć. E, no i żeby było, żeby było fajnie. Okej, więc nie przedłużając, jeszcze raz dwudziesty pierwszy, dwudziesty trzeci Poznań Game Arena. Widzimy się tam. Eloszka, strzałka.